Za bałagan. O, tutaj mamy takiego, o, widzicie? Lew.
Pozdrawiam.
Lew, mamy lwa.
Okej.
Tutaj na przykład mamy drzwi, kuwetę dla Marvela i Jami obecnie. To są jakieś pierdoły, ja nawet nie wiem, co tam jest tak szczerze, ale tu kiedyś strzelałam. To kiedyś strzelałam. Tu też kiedyś strzelałam. Tu mam biureczko, jakieś tam rzeczy, exclusive box, bla bla bla. Yy, no. I co? Mamy tutaj też, tutaj też sobie strzelałam, są jakieś fotki i w ogóle, więc tak to wygląda. Yy, mamy krzesełko, oczywiście drukarka, bo rodzice jak mnie nie ma, to po prostu tutaj dają wszystko.
Pozdrawiamy Huberta z Marvelem. Mm, Marvel jednak nie chce.
Yy, tutaj mamy łóżeczko. Łóżeczko sobie jest. Tutaj jest szafa. Teraz właśnie też dla kotów jest dużo rzeczy. Wcześniej jakby to było też dalej. To jest wielka szafa yy, i tu są rzeczy. Tam są rzeczy, które przywiozłam z Kato i jeszcze ich nie miałam czasu, yy, no wiecie, ogarnąć. Yy, telewizorek, tam jestem ja.
Zainteresowane mamuśką.
Yy, półeczka, tam znowu rzeczy z Katowic, których nie zdążyłam jeszcze wyciągnąć. I łóżeczko. Yy, I takie po prostu okienko.
Pozdrawiam Amelkę,
Wiecie, o co chodzi. No i tak naprawdę pokażę wam jeszcze, może pójdę tu i postaram się wam pokazać tak jakby, o. Kurde, bo to tak blisko jest ta kamera. No ale mniej więcej tak to się prezentuje, tak o.
pozdrawiam Agatkę, pozdrawiam Julkę.
I o. I to jest mój pokój w Gdańsku. Muszę was przekręcić w drugą stronę. To mój pokój w Gdańsku. Ładny czy nie? Ładny czy nie? Szczerze, jakie, jakie odczucia po pokazaniu?
Pozdrawiam.
Jest dobrze? Bo ja, ja tutaj patrzę, nie? Jak uważacie?